Pomysł organizacji gali siedzi w naszych głowach od dawna.
To, co widać na gali, to nie jest jedyna rzecz, którą tak naprawdę robimy.
Jeszcze nigdy nie zdarzyło się tak, żebym pracował na gali tylko jako konferencjer. Tam zawsze było coś więcej do zrobienia.
Zdecydowanie w Wielkopolsce jest miejsce, żeby zorganizować taką galę.
We trójkę pracowaliśmy przy tylu galach, w tylu miejscach, że chyba ciężko, żeby cokolwiek nas zaskoczyło.
Przekonacie się 5 kwietnia.
Wszystko zaczęło się od organizacji obozów MMA, czyli Slugfest Management Campów, na które zjeżdżali się zawodnicy z całej Polski, z zagranicy. No i dzięki temu mamy jakby ten narybek zawodników, których możemy pokazać na naszej gali.
Zaczynałem od małych gal początkowo pracować. Było ciężko, ale się to wszystko na tyle rozwinęło, że osiągnęliśmy ten stopień, który teraz mamy.
Ja swoją przygodę z zapowiadaniem w MMA zaczynałem w Poznaniu, później jeździliśmy po różnych mniejszych, większych galach, czasem zupełnie jakichś takich małych, które też są fajne, bo tam jest dużo rzeczy takich nieprzygotowanych do końca, które nagle nie grają i ktoś to musi zrobić, ktoś to musi nad tym zapanować. No i to najczęściej byliśmy my, więc to fajne, bo tam się człowiek bardzo dużo uczy.
Zwiedzaliśmy wszystkie miejsca, <laughs> jakie są możliwe w Polsce.
Nieraz na galę musiałem jeździć pociągiem. Nierzadko jeżdżąc na galę po 7 godzin, wracając z powrotem w ten sam dzień, od razu po zakończeniu gali.
Nieraz bywało tak, że się wstawało trzecia, czwarta nad ranem. Tu pewnie koledzy przypomną, że raz zaspałem i to okrutnie.
To też jest dla nas plus, że my zwiedzamy, mamy okazję pracować na różnych galach, dla różnych organizatorów.
A teraz to wszystko się pozmieniało i jakby zatoczyło swój krąg. I teraz nie będę musiał jechać na galę pociągiem, tylko inni przyjadą do nas na galę.
Jeszcze nigdy nie zdarzyło się chyba tak, żebym ja przyjechał i dostał rozpiskę gotową, Wahagn, nie wiem, taśmy, a Łukasz, żeby wszedł do klatki i zaczął sędziować.
Nasza praca się zaczyna już dzień wcześniej w sumie od ważenia, od kontaktu z zawodnikami, z organizatorem, z lokalizacją hali, szatni.
Zawsze w dniu gali przychodzimy na salę, kiedy tam jeszcze wszystko jest w rozsypce. Zawsze sprawdzamy klatkę, patrzymy ja, w którą stronę mam zapowiadać, gdzie są kamery, jak to zrobić, żeby wszystko było dobrze, gdzie jest główna trybuna.
Wydaje mi się, że nasza gala obroni się sama, będzie jedyna w swoim rodzaju i nie chcemy jakby tworzyć konkurencji. Chcemy współpracować z innymi osobami, z innymi galami. No i myślę, że to wyjdzie z pożytkiem dla wszystkich.
Lokalne władze są przychylne organizacji naszej imprezy. Myślę, że to się odbije dużym echem wśród społeczności, nie tylko z Witkowa, tylko z okolicznych miast, jakim jest Gniezno, Poznań.
Burmistrz Witkowa jest bardzo otwartą osobą na sport i chce pomóc nam w organizacji gali.
No i to wszystko wygląda bardzo dobrze.
Wszyscy chyba we trójkę świetnie zdajemy sobie sprawę z tego, że sport to jedno, ale sportowców nie ma bez mediów, bez oprawy, bez tego show, dla którego część ludzi przychodzi. To jest gala, to jest wieczorowa atmosfera. Mamy już ludzi, którzy zapewnią, że tą dawkę sportu, którą wniesiemy do klatki, oni nam genialnie oprawią muzyką, efektami specjalnymi, światłami. Będzie rewelacyjnie.
Zobaczymy lokalnych zawodników, jak i tych, którzy już się biją jakiś czas w Polsce.
Staram się skupiać na regionalnych zawodnikach. Chcemy, żeby mieli oni gdzie walczyć, czy to amatorsko, czy to zawodowo, ponieważ no niestety w okolicy zbyt dużo gal nie ma, także staramy się wypełnić tą lukę.
Prawdopodobnie będzie to jedna z większych imprez organizowanych w Wielkopolsce. Pracujemy na innych galach też, nasza będzie wyjątkowa.